Witam, tu Aristejo po mrocznej stronie Monteville. Tak, tak. Tutaj mieszkają żywe trupy, duchy, nekromanci, wampiry. Hmm. Ej, no proszę sobie stąd pójść. Chyba za blisko tu nie mogę podchodzić. Hmm. Dostałem w poprzednim odcinku zlecenie na to, aby pokonać tutaj pewnego nekromantę. Tylko problem jest taki, że nie bardzo mi się to podoba, gdyż ja jestem ten dobry zły. I wolałbym jednak, żeby do tego nie dochodziło. No, bym tracił moich stronników, no ale cóż, mówi się trudno. Eee, Marius Carrado. Zagadajmy. Dobry wieczór, witam w moim zamku. Jestem Marius Carrado i prowadzę magiczne badania nad nekromancją. Mówiąc wprost, staram się stworzyć wielofunkcyjną istotę, która wykona każde wojskowe zadanie, a przy tym sprawdzi się też w pracach domowych. Jak mam się do ciebie zwracać? Nazywam się Dar, co słychać w Monteville? O, tutaj jakieś fajne przedmioty może mieć. No dobra, trudno. W Monteville żyje się teraz mało wygodnie. Od setek lat wędrowaliśmy przez przełęcz na stronę światłości, by zdobywać pożywienie i niewolników, ale ostatnio król założył w górach silnie obsadzoną stanicę. Oczywiście można skorzystać z podziemnego przejścia. O, to on też wie o tym przejściu, nie tylko ta wampirzyca, ale jest ono położone tuż obok zamku mej zołzowatej sąsiadki, więc już od bardzo dawna nie przekraczałem granicy między światłem a ciemnością. Pytasz, co słychać w Monteville? Interesuje cię coś szczególnego? Potrzeba mi paru dobrych specjalistów, którzy popracowaliby na chwałę mroku. Szukam też w okolicy najcnotliwszych, najszczęśliwszych i najwierniejszych osób, które pomogłyby mi w przeprowadzeniu pewnego szczególnie skomplikowanego, mrocznego rytuału. W Monteville mieszka zacny mag Symeon Ren. Ostatnio nie dopisuje mu szczęście, więc pewnie dość łatwo zdołasz go nakłonić, by do ciebie przystał. Nie mamy tu wielu grzeszących nadmierną cnotą. Mrokowi niech będą dzięki, ale zastanowię się nad pozostałymi. Carrado zamyśla się na chwilę. Zaczekaj chwilę. Okej. Okay. Wiesz co? Miejscowa gawieć dużo plotkuje o siostrzenicy Kowala i jej narzeczonym. Ci dwoje są pewnie całkiem szczęśliwi i bardzo sobie wierni. Ale nie mogę tego stwierdzić ponad wszelką wątpliwość, gdyż szczęście i wierność jako zagadnienia filozoficzne nigdy mnie zbytnio nie interesowały. W przeciwieństwie na przykład do niegodziwości i okrucieństwa. Szczęście rzadko do czegoś się przydaje. Dzięki, dogadam się z nimi. A na czym polega twój problem z sąsiadką? Ale ja mam problem z kowalem, więc mógłbyś pomóc. Wampirzyca Carmilla cierpi na poważne zaburzenia psychiczne. W młodości prześladował ją straszny pech, który przenosił się też na całe jej otoczenie. Ona nieustannie grozi mi wojną i innymi nieprzyjemnościami. Nie pozwala mi na przykład zbliżać się do białego strumienia. Wymyśliła sobie jakiś zabawny powód. Po, ponoć zabiłem całą jej służbę i wszystkich rybaków. Ale przecież ludzie zawsze byli towarem użyteczności publicznej. Do czego dojdziemy, jeśli wyznawcy mroku zaczną tłuc się między sobą o jakieś posługaczy? Zaiste nadeszły szalone czasy. Dziś stworzenia mroku powinny raczej trzymać się razem i wspólnie walczyć o przetrwanie. Wszystkie e, mroczne ludy stoją na skraju zagłady. No właśnie, nie podoba mi się ta cała wojna między nimi. W pełni się z tobą zgadzam, ale Carmilla zagraża memu istnieniu bardziej niż jakikolwiek rycerz światłości. Pozbądź się jej, a pomogę ci we wszystkim. Ja na wojaczce się nie znam. Całkowicie pochłonęły mnie magiczne eksperymenty badawcze. Nie ma dnia, żeby na granicy moich włości nie doszło do, do jakiejś awantury albo utarczki z Carmillą. A może ty zdołasz ją uciszyć lub nawet zabić. Jej nie wolno ufać. Każdego próbuje okpić. A może spróbujesz zawrzeć pokój z Carmillą? Złe wieści Carrado przychodzą cię zabić. Nie, no to to drugie to już byłaby wojna. Spróbujmy negocjacji. W porządku, masz rację. Poza tym ja też chętnie zawarłbym pokój ze swoją sąsiadką. Możesz to traktować jako moją zgodę. Ale dla wszystkich byłoby lepiej, gdybym jednak zdołał cię przekonać do jej całkowitego unicestwienia. W całym mrocznym świecie nie ma stworzenia równie podstępnego jak Carmilla. Po stronie światłości widziałem mnóstwo takich jak ona. Cieszy mnie twoja zgoda na zawarcie pokoju z Carmillą.
E, przyjmij ode mnie ten drobny upominek, Daert. Pragnę ci też przypomnieć, że musimy jeszcze uwolnić przełęcz od zagrożenia, jakie stwarza królewska forteca graniczna dla dobra wszystkich mrocznych istot zamieszkujących Monteville. Dziękuję, Carrado, do zobaczenia. Aha, Zew Kolosa dostanę. Pamiętam, to jest nawet fajne. Pieśń wiatru to już może mniej. Przyjrzyjmy się. To było tutaj, właśnie. To pamiętam, że kupiłem. To przywołuje oddział latających lub wiatrolubnych istot, o ile w armii jest dla nich wolne miejsce. Wartość dowodzenia oddziału zależy od aktualnej wartości dowodzenia bohatera. To raczej jest kiepskie, ale to pamiętam, że było dobre. Przywołuje jednostkę piątego poziomu, o ile w armii jest dla niej wolne miejsce. Zależy to od wymaganego dowodzenia oddziału i aktualnej wartości dowodzenia bohatera. No właśnie, i teraz tak. Moglibyśmy w ten sposób uzyskać nawet arcydemonów. Tylko oczywiście na zasadzie no zapisz, <laughs> znaczy zapisz, załaduj grę i zobacz, co wyjdzie, nie? Ha. Ale to jest całkiem ciekawy pomysł. Bo w sumie chciałbym mieć, gdyż, no, znaczy nawet wiadomo, arcydemony to jest potężna jednostka, ale tu chodzi też o to, że one mają bardzo e, wysoki współczynnik ten inicjatywy, że jednak to się często przydaje, żeby mieć no, jako pierwszy ruch, bo wtedy można użyć czarów, położyć pułapki i takie różne rzeczy. O właśnie, to mogłem zobaczyć. Plus trzy do ataku, ale, ale to mi nic więcej nie daje. Tutaj plus dwadzieścia do many, minus dziesięć procent od wymaganego dowodzenia dla nekromantów, ale na razie to mi się nie przyda. I teraz tak, chyba z nimi nie grozi teraz wojna, więc nie będę tego wykupywał. Hmm. Wow, jakby to i to razem, no to naprawdę można by mieć potężną armię nieumarłych. Hmm. Dobrze, a co tutaj się pojawiło? Pojednaj zwaśnionych sąsiadów i oczyść ludzi zamek graniczny. Cóż, najważniejsze, że... A co tu jeszcze jest? Magiczne źródło to nie. I korozja też nie. Hmm. Czyli uniknęliśmy bratobójczej wojny. O, <laughs> no teraz. Niby są słabi, ale nekromanci są problemem. Aczkolwiek pamiętam, że tam można było zostawić w garnizonie Hmm, chochliki. To może by było nawet jakieś rozwiązanie. Ale na razie skupmy się jeszcze na fabule. Ale pomysł jest dobry. Aha, jeszcze pytanie brzmi, czy ona się w ogóle zgodzi, bo takiej pewności to ja nie mam. Hmm, pogadajmy. Zniszczyłeś nekromantę Carrado? Mam dla ciebie poważną propozycję. Wyjdziesz za mnie? Co to za propozycja? W trudnych czasach takich jak te, siły mroku muszą trzymać się razem. Zawrzyjmy pakt z Carrado, a ja zwrócę ci tron Monteville. Mmm, to fajnie. Pewnie masz rację. Może jestem zbyt poddenerwowana, a to bardzo negatywnie wpływa na ciało wampira. Najwidoczniej te wszystkie lata spędzone w krasnoludzkiej niewoli sprawiły, że stałam się strasznie nerwowa. Jeśli chcę odpocząć, muszę pozbyć się strasznych wspomnień. Złożyłam przysięgę, że zniszczę siedmiu paskudnych krasnoludów. Gdy tylko zginą, pomogę ci we wszystkim. W porządku, rozprawię się z tymi małymi zboczeńcami. Eee, nie będzie łatwo ich znaleźć. Od dawna nie są już razem. Jeden z nich grasuje ponoć w pobliskiej jaskini. To pewnie tam, gdzie, gdzie jest ten, ten złodziej. Pozostali przebywają gdzieś w krasnoludzkich królestwach. Wow, to będę musiał się wybrać do krasnoludzkich królestw. Tylko problem polega na tym, że tam są strasznie silne jednostki. Jeśli pokonasz tych siedmiu zbirów, będę mogła przejąć tron Monteville i służyć ci na wieki, jak swemu mrocznemu zwierzchnikowi. Poczekaj trochę, a zwrócę ci tron Monteville. Hmm. No cóż, a jeszcze możemy tu pogadać? Dobrze cię widzieć, Dart. Jak mogę ci pomóc? Może masz jakieś haki na kowala? Bo mam z tym problem. Zabij siedmiu krasnoludów, by pomścić Karmilę od zabitek. No wiadomo, jeszcze żadnego nie zabiłem. Oczyść z ludzi zamek graniczny. No właśnie, właśnie. Może tym się zajmę. Hmm. Brama jest zamknięta. No tak, i tam też jest zamknięta. Pewnie muszę się tym przejściem podziemnym dostać, czyli że na początek musiałbym pozabijać krasnoludy. Hmm. To by miało sens. To jeszcze może pogadajmy z tym tutaj, może ma jakieś namiary na krasnoludy? Jakąś wiedzę albo coś w tym guście, może się... O właśnie, a czy ja tutaj przeszukiwałem teren?
Hmm. O! Tutaj ukrywają się krasnoludy. Zobaczcie sami. O właśnie, tutaj krasnoludy ukryły swoje złoto. A my je znaleźliśmy. I tego się będziemy trzymać. Dobry wieczór, Dart. Udało ci się zniszczyć stanicę na przełęczy. Żaden wyznawca ciemności nie będzie mógł czuć się bezpiecznie w Monteville, póki stacjonuje tam ten garnizon wojowników światła. Czyli nic nowego. Hmm. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym może powalczymy.